Jak będziesz na miejscu, szukaj mojego logo. Ono zaprowadzi Cię prosto do mojego gabinetu. Potrzebujesz relaksu i spokoju. Czujesz się obolały, zmęczony i potrzebujesz w końcu regeneracji. Potrzebujesz chwili dla siebie, by oderwać się od natłoku ciężkich myśli, obowiązków i wszechobecnych ekranów. To zapraszam Cię do Uwolnię Cię, Twojego miejsca spokoju i odpoczynku. Na miejscu dobierzemy wspólnie masaż dla Ciebie. Chyba że wiesz, czego chcesz, to wspaniale. Wow, już jesteś super! Zobacz tylko to wygodne łóżko. Następnie zaprowadzę Cię do łazienki, gdzie będziesz mógł się przebrać i schować swoje rzeczy. A jak będziesz potrzebował, to możesz się odświeżyć przed lub po masażu. Proszę Cię jeszcze tylko o wypełnienie kwestionariusza Twojego zdrowia, byśmy bezpiecznie podeszli do zabiegu. A teraz zapraszam Cię na stół. Zrelaksuj się, odpłyń myślami i poczuj, jak napięcie i troski odpływają gdzieś daleko. A jeśli tego potrzebujesz, możemy porozmawiać, by uspokoić nie tylko ciało, ale i umysł. Po masażu mam dla Ciebie pyszną kawę lub herbatę. Na koniec rozliczymy się tak, jak Ci wygodnie. Jeśli Ci się podobało, możesz obdarować kogoś wspaniałym prezentem. Mam dla Ciebie wzory voucherów na każdą okazję. Ciao!